Dzień dobry, cześć! Jeżeli znasz kogoś, kto potrzebuje czegoś na opanowanie rozbieganych myśli, na skupienie, to obejrzyj to wideo. Ja nazywam się Marek Jacenko, Stany Zjednoczone, przylądek Canaveral, NASA. Tutaj powstała technologia biofeedback. To jest bardzo skomplikowana nazwa, natomiast technologia jest bardzo prosta w użyciu. Właśnie nasze urządzenie, które produkuje, w Polsce produkują oprogramowanie do niego, jest to system gier, w których sterujemy umysłem tymi grami. Jak to działa? Przy braku skupienia, braku równowagi, serce bardzo chaotycznie działa, bardzo chaotycznie zmienia swoją prędkość. Natomiast kiedy zaczynasz się skupiać, zaczynasz wpadać w taki stan flow, serce zaczyna zaczy- działać bardzo miarowo. Możemy całkiem nieźle określić, jak bardzo skupiony jesteś, jak bardzo jesteś skupiona. Po prostu jest to taka metoda treningu skupienia przez granie w gry. To jest misa z wodą i należy wypełnić tą misę wodą. Jeżeli zaczynasz się skupiać, opanowywać swoje myśli, wtedy misa wypełnia się szybciej i wpada więcej wody. W innej grze świeca wypala się wolniej, jeżeli jesteś rozkojarzony, jeżeli myślisz o milionie spraw, wiele rzeczy naraz. I zaczyna się wypalać coraz szybciej, kiedy zaczynasz się skupiać. Więc po treningu z grami w sytuacji stresowej wystarczy sobie przypomnieć, jak to było grać w grę, jak to było wygrać w taką grę. Co, co robiłem, co robiłam, żeby dostać więcej punktów w grze. Specjalnie dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy przygotowaliśmy zestaw Pro, czyli najdroższą wersję urządzenia. Będzie wysłana tutaj ze Stanów Zjednoczonych do osoby, która wygra aukcję. Także zapraszam Ciebie do udziału w licytacji. Jeżeli potrzebujesz więcej informacji, chcesz zobaczyć, jak wyglądają gry, zapraszam na stronę z opisem. Zdjęcia są, jest wszystko dokładnie wyjaśnione. Także to tyle. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, cześć.